Witam Państwa w pierwszym po wakacjach programie Tomasz Lis na żywo. Henryka Krzywonos, kobieta, która w sierpniu 80 roku zatrzymała tramwaje w Gdańsku, a kilka dni temu zarzuciła mówienie nieprawdy o sierpniu samemu Jarosławowi Kaczyńskiemu. Potem były prezydent Aleksander Kwaśniewski o polsko-polskich wojnach, o krzyż, o pamięć i o władzę. O tym samym Stefan Niesiołowski z Platformy i Zbigniew Girzyński z PiSu. Tomasz Lis na żywo dziś, 21:45. Zapraszam.
Joanna Osińska, dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na informacje kroniki.
Serwis informacyjny na antenie telewizji Szczecin od 6 września. Od poniedziałku do piątku jesteśmy z Państwem o 17, 18, 18:30 i 21:45. Natomiast w sobotę i niedzielę o 18:30 i 21:45. Kronika to sprawy społeczne, gospodarka, polityka, kultura i sport. Słowem wszystko, co wydarzyło się w regionie, a o czym powinniśmy wiedzieć. Codziennie nasi reporterzy z dwóch redakcji w Szczecinie i Koszalinie przygotowują dla Państwa najważniejsze, najświeższe i najciekawsze informacje z regionu. Kronika. Warto wiedzieć.
Technologia pozwala mi rozwijać moje zainteresowania, dlatego nie rozstaję się z moim laptopem. Interesują mnie tajniki dźwięku. Kreowanie świata wirtualnego pozwala mi wyrażać samego siebie. Dlatego wybrałem studia na edukacji techniczno-informatycznej.
Wyższa Szkoła Techniczno-Ekonomiczna w Szczecinie.
Codziennie w Polsce oparzeniom ulega 500 dzieci. Chroń swoje dziecko. Projekt realizowany ze środków Mechanizmu Finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego.
Gmina Kołbaskowo zaprasza na finałową rundę Mistrzostw Polski w motocrossie. Niedziela 12 września, godzina 12:30. Tor motocrossowy w Rosówku.
Barbara Jasiołkiewicz-Kowalczyk, witam Państwa i zapraszam na kronikę. Potężne, nawet kilkugodzinne korki na szosie stargardzkiej. Zamknięto nitkę wjazdową do Szczecina, bo rozpoczął się remont zniszczonej zimą nawierzchni. Co mówią kierowcy w pierwszy dzień takich utrudnień, wiadomo. Filip Gąsior.
Remontowany odcinek szosy stargardzkiej i czasowo zmieniona organizacja ruchu. Nitka wjazdowa do miasta od strony Stargardu została całkowicie zamknięta. Ruch odbywa się lewym pasem nitki wyjazdowej. Brak jakichkolwiek oznaczeń dróg alternatywnych ani ostrzeżeń przed utrudnieniami. Efekt: kilkukilometrowe korki.
Ile czasu stoicie?
No już prawie koło godziny, a nam się spieszy.
Półtorej godziny, wie pan, to jest skandal.
Zarząd dróg twierdzi, że z remontem nie mógł czekać.
Stan tej nawierzchni był bardzo zły, był w złym stanie. Środki finansowe na ten cel zostały uzyskane, a więc przystąpiliśmy niezwłocznie do jego remontu.
Policja, jak twierdzi, kieruje ruchem w miarę możliwości, jednak jej zdaniem objazdy nie wszędzie są możliwe.
Kierujemy ludzi na objazdy z Pyrzyc, są to objazdy na trasę S3 i dalej w Szczecinie wyjeżdża się na ulicę Mieszka I. No natomiast ze Stargardu Szczecińskiego ten dojazd jest utrudniony.
Utrudniony to mało powiedziane, jednak nie wszyscy tracą pogodę ducha.
Były jakieś znaki, informacje o objazdy?
Nie, nic, nic. Ale to jest normalne w Polsce, nie?
Zmieniona organizacja ruchu obowiązuje do 12 września. Szczecin, Filip Gąsior.
Rabunkowy napad na sklep w Nowogardzie. Bandytę, który postrzelił ekspedientkę z wiatrówki, zatrzymali przechodnie. 29-letni mężczyzna wszedł do tego sklepu spożywczego, zażądał pieniędzy. Kiedy ekspedientka odmówiła, oddał strzał, raniąc kobietę w ucho. Następnie ukradł 1000 złotych, kilka paczek papierosów i uciekł. W pościg za napastnikiem ruszyli przechodnie. Mężczyzna zaczął do nich strzelać, mimo to udało się go zatrzymać. Po chwili do akcji wkroczył jego wspólnik. Używając gazu pieprzowego próbował uwolnić kolegę. On też został obezwładniony. Obu mężczyzn, już wcześniej notowanych i towarzyszącą im kobietę, aresztowano. Grozi im od 3 do 12 lat więzienia.
XXI wiek ma być erą ekologiczną. Wiekiem, w którym powinniśmy żyć w zgodzie z otaczającym nas środowiskiem naturalnym. Ale żeby żyć w zgodzie z naturą, nie zawsze musimy wymyślać coś nowego. Energię elektryczną zaczęto pozyskiwać już na początku XX wieku, korzystając z dóbr przyrody właśnie. Od 1917 roku do dzisiaj, nieprzerwanie, w malowniczej scenerii rzeki Drawy funkcjonuje elektrownia wodna w Borowie.
Większość rzek Pomorza Zachodniego znakomicie nadaje się do produkcji energii elektrycznej, a stare elektrownie dobrze wpasowały się w polodowcowy krajobraz, spełniając przy tym nowe wyzwania. Kiedy uczestnicy kajakowych spływów rzeką Drawą będą starsi, a ten sympatyczny malec dorośnie, konieczne będzie zapewnienie nam energii elektrycznej ze źródeł odnawialnych w znacznie większej ilości niż dotychczas. I każda kropla Drawy będzie nam w tym pomagać. Konstruktorzy mechanizmów pochodzących sprzed ponad 70 lat pewnie nie wyobrażali sobie, do czego będzie służył produkowany tutaj prąd. Telewizory, komputery, domowe kina. Ale cykl wytwarzania energii i tak zależy przede wszystkim od matki natury.
Cały kunszt obsługi elektrowni wodnej polega na zachowaniu odpowiedniego poziomu wody, szczególnie w zbiorniku znajdującym się powyżej turbin. W przypadku elektrowni wodnej w Borowie ten poziom wody powinien zawierać się pomiędzy 88,8 a 88,6 metra nad poziomem morza.
Od początku funkcjonowania elektrowni był to szczególny warunek, by zapewnić płynne działanie turbin i generatorów. I jak dotychczas nie zdarzyło się, by popełniono błędy uniemożliwiające pracę maszyn. 250 obrotów na minutę każdego z generatorów to wynik pracy kropli rzeki zamienionych na działanie turbin. A łączna maksymalna moc obu generatorów to 1 MW, co łatwo daje się przeliczyć na nasze domowe zapotrzebowanie. Godzina pracy tylko jednego generatora pozwala bowiem na wytworzenie prądu, który zaspokaja potrzeby około 150 rodzin. Najbardziej fascynujący jest jednak mało znany fakt, że elektrownia w Borowie jest jedną z najstarszych pracujących elektrowni wodnych w Polsce i jedną ze starszych w Europie. Mają tego świadomość jej pracownicy z pietyzmem dbający o stan mechanizmów, by nienagannie służyły one jeszcze wiele, wiele lat. Większość części funkcjonujących maszyn, jak choćby cewki czy wielkie koła generatorów, to urządzenia autentyczne, niewymieniane od początku funkcjonowania elektrowni, a jedynie od czasu do czasu konserwowane. Zachowały się nawet tabliczki znamionowe i stare logo firmy Siemens Schuckertwerke. A całość pomieszczenia elektrowni została ostatnio solidnie odnowiona, co bardzo podniosło jej turystyczną wartość. Energia elektryczna wyprodukowana z kropli wody jest dostarczana do sieci, a elektrownia pracuje zwykle w zależności od potrzeb około 16 godzin na dobę, chociaż w okresie znacznego zapotrzebowania na prąd pracuje, jak to się mówi, na okrągło.
Nie wszyscy uczestnicy wakacyjnych kajakowych spływów, a jest ich kilkuset dziennie, pokonując przeprawę w Borowie, zdają sobie sprawę z tego, jak wielka atrakcja turystyczna jest tuż obok. A szkoda. Chociaż i sama rzeka dostarcza wiele emocji i wrażeń.
Unikatowy zabytek kultury materialnej, zbudowany w terenie o unikatowych wartościach przyrodniczych. Elektrownia wodna w Borowie koło Kalisza Pomorskiego jest dowodem na to, że możliwa jest symbioza człowieka i przyrody. I że nie jest to tylko pomysł ery ekologicznej, bo przecież ta elektrownia pracuje nieprzerwanie od 1917 roku.
Poniedziałek w telewizji Szczecin o 17:30 zapraszamy na wycieczkę po Elblągu i okolicach. W programie przejażdżka dorożką, rejs motorówką, wizyta we Fromborku i wąwozie Bażantaria. Odwiedzimy też Białą Damę w Pasłęku. Najważniejsze informacje dnia, komentarze do aktualnych wydarzeń, polityczne spięcie i duża dawka emocji sportowych. To wszystko w magazynie telewizji Szczecin Kronika Obraz Dnia o 18:30. Natomiast godzinę później reportaż Dni Wolności i Niepodległości, czyli historia ludzi, którzy tworzyli kilkadziesiąt lat temu w Szczecinie Solidarność. Bądźcie z nami w poniedziałek, naprawdę warto. Zobacz, czym żyje region. Najważniejsze informacje dnia, komentarze do aktualnych wydarzeń, polityka, sport i kultura. Program informacyjny telewizji Szczecin, Kronika Obraz Dnia. Od poniedziałku do piątku o 18:30. Bądźcie z nami.
Kumpla, bo jako 11-latek z nim zacząłem pracować, z nim zacząłem pić.
Trójka bohaterów opowiada swoje prawdziwe historie. Słucha ich komisja złożona z gwiazd i ekspertów. Kto dziś otrzyma grant w wysokości 10 tysięcy złotych? Nowy talk show znanej pisarki Małgorzaty Kalicińskiej. Już dziś o 16:35 w telewizyjnej Dwójce. Opowiedz nam swoją historię.
Dziś w Dwójce o 20:10 premierowy odcinek Barw Szczęścia, o 20:45 M jak Miłość, już od 13 września nowe odcinki serialu, o 21:45 Tomasz Lis na żywo, a o 22:50 w cyklu Alibi na poniedziałek film Przerażenie.
W internecie dorośli mężczyźni mogą nawiązywać kontakty z tysiącami dzieci. Chcę mieć jak najwięcej dziewczyn. Wolę takie niewysokie, 1,50 m, 1,55 m. Co czujesz do niego? Nienawiść.
W nowym cyklu Dwójki oglądaj z Andrzejem Fidykiem Wplątani w porno we wtorek o 22:55.
Przez wakacje Polska na śniadanie pokazała najpiękniejsze nieznane zakątki naszego kraju. Żaglowiec Fryderyk Chopin zawitał do europejskich portów, a nasi ambasadorowie przybliżali obcokrajowcom naszą ojczyznę. Oglądaj Pytanie na śniadanie od poniedziałku do piątku od 8:30. Projekt współfinansowany w ramach programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka na lata 2007-2013.